Cześć, witajcie, z tej strony Lewiatan trzy czternaście piętnaście. Chciałbym wam dzisiaj <clears throat> pokazać mój drugi filmik z serii e, Minecraftowa <clears throat> przygoda na modach z Lewiatanem. Jak widzieliście na pierwszej, na pierwszej, <clears throat> w pierwszym odcinku se, z, dałem adnotację, że zmieniłem nazwę, bo doszłem do wniosku, że jak mam playlistę yy, Minecraftowa przygoda na modach, to zrobię yy, właśnie, yy, zmienię nazwę i zrobię właśnie taką. Dobrze, yy, ogarnąłem troszeczkę mody i mam trzydzieści sześć modów. Paczka nazywa się Illusion Pack V pięć kropka zero. Yy, Jest to bardzo fajna paczka. Podam wam link w opisie. Yy, Nie chce mi się akurat teraz pokazywać wam wszystkich modów, które są, ale jest ich dużo. Także, także fajnie. Jak widzicie, w-, tutaj w górnym rogu pojawia nam się pojawia nam się życie owcy. Jak się nazywa? No i, no i co? Jak, o! I jeszcze, jak już jestem, jak widzicie, będziemy wbijać y, sobie, będziemy wbijać y, levele, levele, y, bo y, właśnie y, gdy wbijamy levele, y, po prostu, y, jak zauważyliście, serduszka mi wzrastają. Także w nocy będziemy chodzić na łowy. O, coś mi tu wypadło. Co mi tu wypadło? Nasiona dyni. Jeszcze ym, z traw nie wypadają nam tylko nasiona zboża, lecz jeszcze, jak widzicie, widzicie, wypadło mi teraz nasiona melona, arbuza, dyni. Także taka urozmaicona, urozmaica nam grę ta modyfikacja. Także nie, o, widzicie, ziemniak nam tu teraz wypadł. No, tylko trzeba sobie trawkę trochę pokosić i już jest. O nie, świnia wpadła. Dobrze, zostawię ją w spokoju. Dobrze, y, mam też y, mod Tree y, Capitator. Właśnie troszeczkę pościnałem drzew. Właśnie jeszcze pójdziemy pościnać trochę, bo potrzebne mi jest drewno. W poprzednim odcinku w poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie to taką jaskinię. Nic nie robiłem.
Yy, także wiecie, tu mamy w prawym gó-, w, w prawym, yy, na górze nad, yy, nad, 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 nad nazwą są pokazane takie rysunki. Akurat jeszcze nie wiem, do czego one służą, bo wgrywałem, co popadnie do mojej, do mojego modpaka. Dobrze, to sobie tutaj wsadzimy wełnę. Dobrze. Dobra, teraz pójdziemy po drewno. Dobrze. W tym odcinku postaram zro-, postaramy się zrobić y, jakiś y, mały domek. Wyrównamy sobie jakiś tam teren tutaj i zrobimy domek. Taki miły, przytulny. Dobrze, o, a odkąd, od kiedy jabłka wypadają z brzozy? Nasiona dyni, o jesteś. O, tu żadnych nasion nie wypadło, co za... Poczekamy na noc. Próbowałam jeszcze y, zainstalować sobie mm, pewien y, mod Exp Chest, ale jeszcze nie ma na wersji jeden. Jeszcze jest już na wersji jeden cztery siedem, ale y, nie mogę znaleźć, y, nie mogę y, po prostu wgrać. Mam problemy. Także no. Exp jest, będziemy co noc y, expić, y, ponieważ jest mi potrzebny exp y, do serduszek. Uuu, do serduszek, y, ponieważ jak widzicie, y, na, s-, mam już jedno serduszko więcej. Maksymalnie można mieć y, trzydzieści serduszek, także jak sami widzicie, mu-, musimy, muszę co, co noc expić, żeby mieć te trzydzieści serduszek, także wtedy nas <laughs> prawie, no, no nie mówię, że nas nikt nie zabije, ale może ktoś nas zabije. Dobrze, ścięliśmy tu drewno, mamy trzy jabłuszka. Nie będziemy na razie jedli jabłuszek, bo się przydają, przydadzą, jak będziemy mieli złoto, to się przydadzą na złote jabłka. Dobrze.
O. Pościnamy sobie trochę. Wow! O nie, fail. Teraz muszę ręką ścinać, ale to dobra. Tam się nic nie stało. Już mamy trochę drewna. Pójdziemy, odniesiemy i zaczniemy budować nowy domek. Mm. Postaram się to wybudować, postaram się wybudować domek jak najładniejszy, ale nie jestem, yy, nie jestem dobry w budowaniu domków, także mogę troszeczkę yy, zrobić ten domek tak <laughs> byle jak. Dobrze. Mm. Okej, odniesiemy teraz to. Albo wiecie co? Wiecie co, może nie będziemy dzisiaj robić domku. Ja go zrobię poza odcinkiem. A teraz najwyżej się wybierzemy do... Wybierzemy się... <clears throat> Wybierzemy się do jaskini po żelazo. A jak zapadnie noc, zrobimy istny Mordor. Także dobrze. Żeby sobie narobić expa, bo muszę mieć więcej serduszek. Z tego co wiem, czytałem, żeby mieć trzydzieści serduszek, trzeba mieć co najmniej um, siedemdziesiąty level, także wiecie, jak zanim to wbiję, zanim będę miał trzydziesty level. Tylko jedno, co mnie jeszcze po głowie chodzi, to czy ten level, jeżeli przykładowo zabiją nas, yy, zabiją nas i ten level po prostu stracimy, czy będziemy musieli znów od początku wbijać, bo nie wiem. Także jakbyśmy deadly, to by była normalnie jedna wielka masakra. Dobrze, jak już jeszcze się wrócę, weźmiemy jedną pochodnię, bo mam, mam taką fajną modyfikację, którą wam zaraz pokażę. Weźmiemy sobie jednego schaba, zjemy. No noc się robi. O, jest. O. O, patrzcie, widzicie? Wchodzę, wchodzę, wchodzę. Jest jasno. Ale to wiecie co? Na razie nie pójdziemy, bo już się ciemno robi. Także będziemy podekspimy sobie trochę.
Dobrze. Wejdziemy, odłożymy pochodnie, damy to. Odłożę sobie wszystko. I właśnie zacząłem wam mówić, nie jestem pewny, jeżeli jak wiecie, że żeby tam trzydzieści serduszek mieć, to trzeba mieć, trzeba mieć um, siedemdziesiąty level. I przykładowo jak zdedniemy z dwudziestym levelem, to nie wiem, czy będziemy musieli drugi raz zbijać ten, y, ten dwudziesty, o, owca. Będziemy musieli wbijać y, dwudziesty level i jeszcze ten cztery, o dwa endermany. Nie chcę mieć bliskiego spotkania z endermanem. Ojcz! A! A! Nie! Nie! Wow. Może sobie teraz w serduszko wbiję jedno. Tylko nie pamiętam, z którego levela jest drugie serduszko. O, kościotrup. Mhm. O, kościotrup. O, zombie. Idę do zombie. Zombie. Jej, zabiłem. Zombie. Ile mi jeszcze zostało użyć? sześćdziesiąt trzy użycia. To, to chyba się nie nabijemy tym mieczykiem. A ta owca terrorystka dalej tam jest. Nie mogę. Dobra, lecimy. Super omijanie. A, dostałem. Dobrze. Drugi level. O, kościotrup. Drugi level. Mamy. Trzeci zaraz będzie. Dobrze. O, łuk mamy. Jak fajnie. O, idziemy na tamtą imprezkę. Nie no, klipcia! No to spoko. Zielony kutasa ma... Zielonego kutasa mamy. Ja pier, ja pier, ja pier! Od kiedy kliper w nocy świeci, powiedzcie wy mi. No i zepsułem sobie dom. No. Znaczy zepsułem, nie, dom se, no, domu se nie zepsułem, ale zepsułem sobie teren przy domie. Ach, te klipery. Mm.
Dobrze. Idziemy na wojnę. Dobra, mamy już trzeci level, może sobie jeszcze serduszko wbijemy. I tu jest impreza, i tu jest chyba jeden kościotrup. Niech tutaj wejdzie, zrobimy mordo. O kurde! Wiecie co? O nie! Wiecie co, ja się nie zbytnio ogarniam, ale nie wiem, czy przypadkiem nie miałem wgranego Thaumcrafta, bo widzi... O kurde! No nie! Zabiłem. No jeszcze mi brakło! O... What the fuck? No i... Nie! Ale mam dwa serduszka! Mam dwa serduszka. To nie jest źle. Już mam dwa serduszka. Yy, zacząłem wam mówić. Nie wiem, czy przypadkiem... Oj, sorry za lag. Nie wiem, czy przypadkiem w mojej paczce nie ma Thaumcrafta yy, trójki, bo jak widzieliście te zombie, tylko te zombie, te co tam są, są tylko mój exp i moje rzeczy. No, deda i oddawaj mi ziemniaka. No jeszcze mi tu pająk przylazł. Co mnie wali? Co za dziwne. Eh! Nie wybuchaj. No wybuch. Wiecie co? Coś tu jest dziwnego.
O jasny gwint, dobra. Przy tej przerażającej historyjce skończymy. O, mam zombie bring. Dobrze. Przy tej naszej postaci powijanej wszędzie, poprzebijanej wszędzie strzałami, skończymy nasz odcinek. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Cześć!